Powstał nawet taki, nie wiem jak to nazwać, twór, pośrednik. Osoby, które funkcjonują, są, współpracują bezpośrednio w większości spółkami, spółkami Skarbu Państwa, nazywają się one zwykle firmy P R owskimi i te osoby zapewniają dostarczanie reklam, czy wsparcia, czy prenumerat. Osoby jakby, i tu jest coraz większa lojalność, tak? Znaczy, że zależność biznesowa od tych największych reklamodawców o, i gazety od tych największych reklamodawców. I teraz właściciel, który w pewnym momencie mówi do redaktora naczelnego czy do, do dziennikarzy, mówi: oczywiście jesteście niezależni w pełni, ale jeżeli mamy utrzymać zespół na obecnym poziomie, jeżeli mamy utrzymać płacę, no to musimy pochylić się nad tym, czego spodziewają się od nas reklamodawcy. W pewnym momencie okazuje się, że ten pośrednik przychodzi: ok, ale musicie się głębiej pochylić, bo także w interesie naszych reklamodawców są, jest także wizerunek państwa, linii politycznej rządu, ponieważ to jest z kolei nasz właściciel. Je, istnieje taka zależność. Ona oczywiście jest w różnym stopniu, dotyczy rozmaitych tytułów i rozmaitych spółek i zależy od tego oczywiście, czym się zajmujemy i czy to jest gazeta polityczna, czy sportowa. Natomiast ona się, to, to, to się pojawia i, i w im trudniejszej sytuacji są media, tym w większym stopniu są uzależnione od tych spółek Skarbu Państwa. Ja myślę, że to jest jeszcze dodatkowy problem, o którym nie mówimy, o tych lojalności. To znaczy, że gazeta zaczyna być zakładnikiem tego, jak funkcjonuje państwo, skali obecności państwa w gospodarce. Bo
Właścicielem gazety są czytelnicy, to zawsze powtarzał Darek Fikus i myślę, że oni nadal są właścicielami gazety. Nie właściciel ten, który jest zapisany w rejestrze sądowym, tylko czytelnicy. Ci czytelnicy bardzo się zmienili w moim przekonaniu w ciągu ostatnich piętnastu lat. Niepiszące porozumienie między czytelnikami Rzeczpospolitej, redakcją i wydawcą w ostatniej dekadzie ubiegłego stulecia polegało na tym, że gazeta jest stosunkowo odległa od polityki, od sporu politycznego, od relacji lewica, prawica i tak dalej. Natomiast ciągle wyznaje zasady dotyczące pewnego standardu dziennikarstwa, takie, takie dosyć staromodne zasady dotyczące pierwszeństwa informacji i rozdziału od komentarza, dotyczące weryfikacji źródeł i tak dalej, i tak dalej. To wszyscy, cały ten dekalog myślę, że wszyscy znamy. I otóż to porozumienie wydawcy, redakcji, czy redaktora naczelnego, czy zespołu kierowniczego i czytelników, którzy tego oczekiwali, funkcjonowało. Mam wrażenie, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat kształt tego porozumienia bardzo się zmienia.
To nie jest tylko kwestia zaostrzonej konkurencji między mediami i faktu, że w gruncie rzeczy prasa drukowana jest produktem schyłkowym i to także prowadzi do różnego typu kompromisów, ponieważ nie ma szybkiego wypadania z rynku, tylko podtrzymywanie przez kompromisy istnienia bardzo wielu tytułów. Ale przede wszystkim zmienili się czytelnicy. Ja odnoszę wrażenie, że tak jak w ostatniej dekadzie ubiegłego wieku kluczem była informacja, rzetelność i wiarygodność, tak w tej chwili dla znacznej grupy czytelników, a być może dla większości, w czym ma udział moim zdaniem także rozprzestrzenienie się internetu, jest emocja. Że czytelnicy nie oczekują już w tej chwili w takim stopniu informacji, natomiast dużo bardziej oczekują emocji, poglądów, najlepiej poglądów takich, jakie sami mają.
W przypadku Rzeczpospolitej, kiedy zostawałem jej redaktorem naczelnym, w umowie spółki było zapisane, jaka to jest gazeta. I było napisane, że jest to gazeta konserwatywno-liberalna i że ma taką linię prezentować. Oczywiście tę linię prezentacji konserwatywno-liberalnej muszę na różne sposoby, prawda? I pewnie była różnica między rozumieniem tego terminu na przykład między mną a Tomkiem Wróblewskim. To jest, to jest oczywiście naturalne. Tym niemniej jest rzeczą oczywistą, że gazety nie są tworami no, bezpostaciowymi, tylko mają też pewien charakter ideowy. I nie ma nic dziwnego w tym, że wydawca, jeśli chce wydawać tę gazetę, określa, tylko wydawca określa pewną zasadę, a sposób jej realizacji powierza redaktorowi naczelnemu. To jest ta, to jest ta różnica moim zdaniem, nie, nie tylko dotycząca przecież gazet, tylko różnych innych rzeczy.
W ostatnich tygodniach mnóstwo się napisało na, ten, na temat tego, co się działo w Rzeczpospolitej. Uważam, że między innymi był taki słynny tekst Tomasza Lisa na portalu Na Temat, gdzie napisał mniej więcej coś takiego. Podwładni pana Hajdarowicza chcą brać pieniądze od pana Hajdarowicza, ale jednocześnie rżną dziewice orleańskie i rycerzy wolnego słowa. Taki słynny tekst, panowie, czy macie jaja, czy wydmuszki. To mniej więcej sprowadzało, to jest takie jedno ekstremum, to mniej więcej sprowadzało, jak to ktoś z polemistów określał, redakcję do fabryki gwoździ i właściciela do tego, który jest, no w pewnym sensie, ja użył takiego staropolskiego słowa, chlebodawcą, prawda, że chleb, czyj chleb jecie, jak to dawniej pytali aktywiści. Natomiast, i oczywiście to jest, to jest jedno ekstremum. Drugie ekstremum natomiast, wydaje mi się, prezentuje siedzący tutaj w środku pan Paweł Lisicki, który W jednym z wywiadów powiedział coś takiego. Niepokora to w tym przypadku oznacza, że żaden wydawca czy właściciel nie będzie nam dyktował, kogo mamy zapraszać na łamy, kogo możemy publikować, nie będzie nam zabraniał krytykowania swoich działań, szczególnie jeżeli odnoszą się one do zasad wykonywania pracy dziennikarskiej. Krytykowania swoich działań. To jest z kolei we wczorajszym, we wczoraj opublikowanym, czy dzisiaj wpisie na Salonie dwadzieścia cztery pan napisał mniej więcej coś takiego, że gazeta, mówię tutaj już o tygodniku, uważam, że została odebrana z rąk prawowitych autorów. To pojęcie wydaje mi się cokolwiek kontrowersyjne, prawda? Kto jest prawowitym autorem, prawowity właściciel. Więc wydaje mi się, że obracamy się w kręgu takich dwóch ekstremów. Jedno mówi o tym, że jest wydawca, właściciel gazety, ten, który płaci, ten, który ryzykuje pieniędzmi. On może wszystko i tak naprawdę dziennikarz no, jest pewnym sługą. Z drugiej strony natomiast tak jakby, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że pan tak jakby odmawiał właścicielowi, który jednak ryzykuje swoimi pieniędzmi, wszelkiego prawa do tego, żeby w tę gazetę jakoś tam, jakkolwiek ingerować.
I w pewnym zawód dziennikarski różni się tym, że ten element niezależności jest wbudowany w, w wykonywanie pracy dziennikarskiej i stąd bierze się, stąd bierze się inny rodzaj podległości między dziennikarzem a wydawcą. Co
Ja podam przykład dość głośnej niedawno historii sprawy innego wydawcy i właściciela Murdocha i Wall Street Journal. Po tych skandalach z Daily Mail, które były, jak pamiętacie Państwo, w Wielkiej Brytanii, Wall Street Journal, który jest także właścicielem Ruperta Murdocha, stanął przed poważnym wyzwaniem, co robić. I to właśnie Wall Street Journal, jak Państwo niektórzy pamiętacie, był w awangardzie pism, które ujawniały historie i skandale i doprowadziły własne śledztwo na temat, jakie były powiązania bezpośrednio między rodziną Murdocha a Daily News, jakie były wpływy, co on wiedział i czego nie wiedział. To były wstrząsające teksty dla kogoś, kto <laughs> wiedział, że to jest ten sam właściciel. Właściwie to była, te materiały mogły być, nie wiem czy były, ale mogły być podstawą do procesu sądowego przeciwko Murdochowi.
Znowu wracam do pana Pawła Lisickiego, który pan Lisicki formułuje w ten sposób. W polskich warunkach niezależność daje tylko własność lub współwłasność mediów. I to jest ten ostatni wątek, który chciałbym, żebyśmy poruszyli. Czy rzeczywiście jest tak, że wyłącznie ta fuzja między redakcją a właścicielem będzie gwarantowała brak tego typu perturbacji w przyszłości? Czy nie jest możliwa jakaś współpraca normalna na linii wydawca-właściciel oparta na jakichś zasadach, prawda?
Kwestia niezależności może być bardziej skomplikowana w sytuacjach, kiedy pewien, nazwijmy to profil, na przykład konserwatywno-liberalny, jest podzielany zarówno przez wydawcę, jak i redaktora, ale w różnych szczegółach się różnią. Mam wrażenie, że wówczas wymaga to pewnej mądrości w sposobie postępowania zarówno wydawcy, jak i redaktora naczelnego. Tej mądrości, która umożliwi im funkcjonowanie mimo tego, że w jakichś sprawach się różnią, czy w bardzo konkretnych sytuacjach się różnią. Ale generalnie wydaje mi się, że to, jak patrzę na media, zwłaszcza na media drukowane, to problem niezależności widzę gdzie indziej, głównie w stronie finansowo-biznesowej, uzależnień od ogłoszeniodawców, tego, co, co Tomek powiedział, pewnego prostytuowania się w zakresie zawartości i tych starych kanonów rozdzielania zawartości reklamowej od informacyjnej. Wydaje mi się, że to jest większy problem.
Dziękuję.
Konferencja między innymi ma na celu pokazanie, a także powiedzenie jak największej ilości osób tego, że, tego, że nie jest to, że redakcja nie powinna być fabryką śrubek. Tak? Natomiast generalnie rzecz biorąc, ja mam wrażenie, że dziennikarze zaakceptowali ten stan. Przynajmniej
Traktowanie przez wydawcę czy właściciela mediów jako fabryki śrubek nie jest według mnie największym zagrożeniem dla mediów. Bo taka jest prawidłowość efektywnego funkcjonowania biznesu. Zagrożeniem jest, że ci, którzy uczestniczą w tej produkcji, zgadzają się na niską jakość tej produkcji. Zgadzają się pisać marne i z wieloma błędami teksty. Ja uważam, że fabryka śrubek nie będzie dobrze funkcjonowała nie tylko wtedy, kiedy właściciel popełni takie błędy i tak będzie źle zarządzał sytuacją kryzysową, jak zrobił to pan Hajdarowicz. Ale fabryka będzie źle funkcjonowała wówczas, kiedy robotnicy będą robili produkt złej jakości, z błędami, nie zachowując podstawowych standardów. Jestem przekonany, że, że w jakiś sposób pewien, pewien system wartości, które reprezentowała czy Rzepa, czy yy, uważam, że powinien się obronić ze względu na jego, nazwijmy to, zaplecze ideowo-społeczne i w tej czy innej formule się odrodzi. Głównym problemem na razie to nie jest złośliwość, tylko zaniepokojenie. Bo Paweł wczoraj zapowiadał odrodzenie, uważam, że Michał Karnowski zapowiadał zrobienie z sieci tygodnika. Mam nadzieję, że nie będą dwa, dwa, dwa takie pisma, tylko jednak jedno.
Kiedy będziemy mieli sytuację, jak to pan powiedział, zwasalizowania całkowitego poszczególnych redakcji, z tego co z nich tam zostało, To znajdzie się miejsce nie tyle, że dla odważnych, tylko którzy w mówieniu i pisaniu prawdy znajdą pomysł biznesowy. I jestem o tym przekonany.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za udział. Dziękuję przede wszystkim naszym panelistom Piotrowi Aleksandrowiczowi, Pawłowi Lisickiemu, Tomaszowi Wróblewskiemu i Państwu wszystkim za cierpliwość i pytania. Dziękuję.